Dzień dobry. U mnie dzisiaj na kolację będzie turecka pizza. Będziemy potrzebować 550 g mąki pszennej, 7 g suchych drożdży, 1 łyżeczka soli, 300 ml letniej wody, 2 łyżki oliwy, 1 całe jajko. To będziemy potrzebowali do ciasta. A na farsz 500 g mięsa mielonego. Najlepsza byłaby jagnięcina, baranina lub wołowina, ale może być wieprzowina. Ja użyłam chudej wieprzowiny, zmieliłam szynkę. Jedna duża cebula, 2 ząbki czosnku, kilka łyżek passaty pomidorowej. Zamiast passaty mogą być świeże, bardzo dojrzałe pomidory w ilości 2-3 sztuk. Pomidory muszą być naprawdę dojrzałe. Trzeba je wcześniej sparzyć, ściągnąć skórkę, pokroić i wrzucić do farszu. Dwie średniej wielkości papryki lub półtora dużej, sól, pieprz do smaku, około pół do jednej łyżeczki kuminu. Kumin jest bardzo intensywną przyprawą, także proponowałabym dodać trochę i spróbować. 1/4 łyżeczki kolendry i olej do smażenia. Najpierw zaczniemy robić farsz, dlatego że farsz musi przestygnąć. Czosnek przyciśniemy przed samym dodaniem i teraz pokroimy cebulę. Cebulę można pokroić w kostkę. Ja tak zrobię, ale można też w pół talarki pokroić. I teraz weźmiemy się za paprykę. Paprykę wcześniej przekroiłam, wyczyściłam z nasion, no i umyłam. Paprykę możemy pokroić w kostkę, drobną kostkę, a ja pokroję w bardzo drobne paseczki. Drobne dlatego, żeby ona nam łatwiej doszła. I te paseczki jeszcze przekroję na pół. Na patelni rozgrzeję kilka łyżek oleju. Dobrze, teraz przerzucę cebulę na patelnię i ją przysmażymy na złoty kolor. Wciśniemy czosnek. I przysmażymy razem z cebulą, ale trzeba uważać, żeby go nie przypalić, bo będzie ostry. Przepraszam, bo będzie gorzki. Dam mięso. Trzeba je rozdrobnić, żeby się nie zbryliło.
I dobrze wymieszamy i razem z cebulą jeszcze przesmażymy, tak żeby było lekko brązowe. Teraz do tego dodamy pokrojoną paprykę. Wymieszamy i ją podsmażymy. Podsmażymy do miękkości. Gdyby okazało się, że mięso jest chude i zaczyna lekko przypiekać się podczas duszenia z papryką, to minimalnie, ale naprawdę minimalnie podlejcie wodą. Papryka musi być miękka, ale nie może być tak, żeby odchodziła mocno skóra. I dodam teraz z 3 łyżki passaty. Wymieszam to i zobaczymy, czy będzie potrzeba dodać więcej. Farsz nie może być za luźny. Teraz będziemy doprawiać. Dodam pieprzu. Ja dodaję pół łyżeczki. Dodam na początek pół łyżeczki, nawet nie całe pół łyżeczki soli. Dodam pół łyżeczki kuminu. Jak w razie potrzeby dodam więcej. Jak wspominałam, kumin ma bardzo intensywny smak. 1/4 łyżeczki kolendry. A to gdzieś tyle. Wymieszamy i sprawdzimy, jak jest w smaku. Tu dodałam jeszcze 2-3 łyżki koncentratu, passaty, dlatego że to według mnie było jednak trochę przysuche. I jeszcze raz sprawdzę. I teraz jest fajna konsystencja. Farsz nie może być ani za tłusty, bo będzie wsiąkał w ciasto, ale nie może być też za suchy, ale nie może być też lejący. Taka konsystencja, jaką tutaj widzicie, ona jest w sam raz. I teraz to wyłączę i pozostawię do wystudzenia. I teraz, moi drodzy, uszykujemy ciasto. Wcześniej tutaj do miski odmierzyłam 550 gramów mąki pszennej. Przesiałam ją. Do tego dodaję sól i odmierzone drożdże. I to lekko zamieszam. Tak, dosłownie chwilę. I teraz wbiję do tego jajko. Dodam olej.
Olej dowolny, może być oliwa z oliwek, może być zwykły olej, może być tak u mnie olej rzepakowy. I teraz dodam, tu odmierzone mam 300 ml wody, ale dodam około 200 ml i zobaczę, jak się będzie zachowywało ciasto. Bo robiłam już kilka razy i czasami 300 ml to jest za duża ilość. Doleję jeszcze z 50 ml. Tak 50 zostawię i zobaczymy. Już widzę, że dolać muszę całość. W razie potrzeby dosypiemy z jedną czy z dwie łyżki mąki. I teraz musimy to dobrze wyrobić. Teraz wyłączę i zobaczę. Ono chyba jest trochę za luźne jednak. Tak, jednak te 25 ml wody można by było nie dolewać. Dosypię jedną łyżkę, taką czubatą. Teraz wyłączę, ściągnę. O, już jest lepsza konsystencja. W razie potrzeby jeszcze podczas formowania pizzy podsypiemy trochę mąką. Tak zawsze robiłam, że to już na stolnicy. I teraz przykryjemy. Można folią spożywczą, ale ja przykrywam tak talerzem i pozostawiamy na godzinę, półtora godziny do wyrośnięcia. Ciasto wyrasta, a my zrobimy teraz sos czosnkowy. Można pidy tureckie podać bez sosu, można z keczupem, ale sos czosnkowy pasuje idealnie. Ja dałam tutaj 3 łyżki majonezu. Dodałem łyżkę, może półtora łyżki kwaśnej śmietany. Zobaczymy, czy będzie potrzeba więcej. I wcisnę czosnku. Czosnku tyle, ile jak lubicie intensywny sos. Ja tu mam 5 ząbków. Muszę nożem to zeskrobać. Możecie dodać czosnku granulowanego też, ale świeży jest lepszy. Chyba muszę sobie kupić już nową wyciskarkę, bo ta nie chce ze mną współpracować. Już jest stara.
Ale nic, jakoś wycisnęłam. Teraz dodam trochę pieprzu. A, może trochę więcej niż trochę. I odrobinę soli, ale nie za dużo, bo majonez jest słony. I to wymieszamy. Jeżeli zrobicie proporcje odwrotne, to on wyjdzie trochę lżejszy, mniej tłustszy. Dla mnie i czosnkowy jest, i słony odpowiednio, i pieprzny też. Teraz tylko czekamy, aż ciasto wyrośnie. A sos przykrywamy i wkładamy do lodówki. Po godzinie proszę zobaczyć, tak wyrosło ciasto. Piekarnik rozgrzewamy już teraz do 220-240 stopni, góra-dół. Wysypuję na blat trochę mąki i zostawiam tą mąkę, bo będziemy na pewno musieli trochę podsypać. Robiłam to ciasto już tyle razy i za każdym razem zmyli mnie struktura. Doleję te 300 wody, 300 ml. A to jest trochę jednak dużo. Więc nie róbcie tego mojego błędu i zostawcie jakieś 50 ml, niech dobrze ciasto się wyrobi i wtedy zobaczcie. Ale to nie ma tragedii, dlatego że dosypałam tutaj, nie wiem, chyba z dwie łyżki i ciasto już nie jest takie mocno klejące. Nie zróbcie, żeby ono było za twarde. Ona, zobaczcie, jest takiej konsystencji, jest bardzo miękkie, bo będzie pita za twarda. Przekroję na 4 części. Jeżeli nie jesteście pewni, czy równe części, to możecie, jak macie wagę kuchenną, możecie rozważyć, ale to nie muszą być idealnie równe. I teraz te odkładam na bok, a jeden z ciętych, czyli rozwałkuję taki placek w formie prostokąta. Nie może być za grube, nie może być za cienkie. Gdzieś takiej grubości. Może jeszcze odrobinę. I to odłożę na bok, bo będziemy to składać bezpośrednio na blaszce, bo ciasto jest bardzo delikatne i podczas jak nałoży się farsz, to on będzie bardzo zniekształcał się podczas przenoszenia. I teraz na blaszce zmieścimy dwa kawałki, więc dwa kawałki rozwałkuję. Nam chodzi bardziej, żeby on miał taki prostokątny, podłużny bardziej kształt.
Teraz wyłożę blaszkę, wyłożyłam papierem. Farsz podzielę też na 4 części. Tak mniej więcej. Teraz jeden kawałek ciasta ułożę na blaszce od razu i wyłożę część farszu, tak na środek. Ups, muszę przesunąć, żeby było widać. Tak, teraz widać. I 1/4 część farszu wyłożę na jeden placek. I tak, nie róbcie tego na blacie, dlatego że podczas przenoszenia to się Wam zniekształci. I teraz zawincie do środka z jednej i z drugiej strony i boki utwórzcie taką łódeczkę. Ja to zawijam pod spód, żeby się nie rozwiązało. I to samo zróbcie z drugiej strony. O tak. Coś takiego, żeby było. Teraz to obrócę i zrobię z drugim plackiem takim. Też 1/4 część farszu. I też do środka. Tu przeszkadza. Załóżcie to do środka i zwincie ten boki. Takie, żeby łódeczki Wam powstały. I tak przygotowane łódeczki włożyć do piekarnika nagrzanego, tak jak wcześniej mówiłam, 220-240 stopni na 8-9 minut. Pity już są upieczone. Jak macie dużą blaszkę taką od piekarnika, to one powinny zmieścić się 4 na tej blaszce. Te pity robiłam z różnymi farszami. Robiłam najczęściej właśnie z tym mięsem mielonym i z kuminem. Robiłam też ze szpinakiem, z jajkiem sadzonym i robiłam też z filetem z kurczaka. I teraz co, moi drodzy, będziemy próbować. Ja przekroję tą, żeby pokazać, jak wygląda w środku. Proszę zobaczyć, ciasto jest sprężyste, ładnie wypieczone, nie ma zakalca. Ono jest lepsze, jak odrobinę, odrobinę postoi. I my nie jemy widelcem i nożem. My bierzemy po prostu tak z końcówki. Jeżeli nie chcemy tego ciasta, to sobie kawałeczek odłamujemy, chociaż to ciasto też jest dobre. Dajemy albo keczupu, chociaż to profanacja, jak to mówią, ale ja lubię keczup.
lub sos czosnkowy. Do sosu czosnkowego, ja zapomniałam dodać, zamiast śmietany można dodać jogurtu, ono wyjdzie wtedy takie bardziej kwaskowate. I proporcje możecie zmieniać. I próbujemy. Z pełną buzią, ale jest pycha. Taką jedną pidą można się najeść po same uszy. Polecam spróbować. I jeszcze mała uwaga, jeżeli macie piekarnik, który nie można ustawić na 240 stopni, to ustawcie na 200-220, jeżeli macie taką możliwość. I wydłużcie czas na około 15-17 minut, ale sprawdzajcie. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o postawienie łapki w górze. Dziękuję bardzo.